Dzień dobry Państwu. Dzisiaj unboxing, kolejna część. Będę unboxował moim klasycznym nożem CRKT, który wielokrotnie <clears throat> znalazłem i zgubiłem. Znaczy, najpierw musiałem zgubić, żeby znaleźć. Paczka jest srogo zapakowana. I bardzo dobrze, bo cenny towar trzeba chronić. O, tutaj ktoś ładnie napisał wini, co świadczy dodatkowo, że jest to paczka dla mnie. No i co my tu mamy? Mamy masę folii bąbelkowej do strzelania, ale tym zajmę się później. Natomiast mamy pudełko, a w pudełku da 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 da. Tak jest, proszę Państwa, kanabis, suplementy. Proszę bardzo. Bardzo różnego rodzaju. Są to tak zwane hemp shoty. Oczywiście z różnym zastosowaniem na chill out, relaks. To jest akurat lemon haze. Wystawię je, żebyście mogli sobie pooglądać. Ja dostałem tego bardzo dużo. Jaskółki mówią, że podobno będę miał taki szocik swój własny, ale to się okaże niebawem. Bach, bach. Proszę Państwa, różne smaki. Pina colada. No, wszystko zrobione przez Cannabis Boys. Będziecie oczywiście w opisie mieli link do sklepu, gdzie należy te produkty kupić. Oczywiście należy, jeżeli macie na nie ochotę. Są to po prostu tak zwane kanabisowe szaty.
Mam jeszcze drugie tyle, ale nie wiem, czy wszystkie wyłożę. Nie, właśnie nie. Druga połowa dla mnie. Możesz teraz, mamo, zrobić taki przejazd przez to wszystko. Już udało się. Hemp szoty od Cannabis Boys. <laughs> Takie są mamy porządnickie. O, proszę. Sprawdzajcie w opisie link do sklepu. No właśnie. Mam tego wszystkiego spory arsenał. Chill out i relaks. Są różne działania tych olejków. Natomiast o, ja sobie wezmę sherry. W ogóle możecie się spytać, po co komu coś takiego. Ja tego typu olejków używam w momencie, kiedy robię sobie detoksy. Na ich początku, nie cały czas, potem już staram się niczego nie używać. Natomiast gdy mam detoks od palenia, piję sobie na początku olejki, żeby tak mocno nie odstawiać substancji konopnych na raz. A sprawdzimy sobie taki jeden. Dobra. No. Można też wypić całą taką buteleczkę, chociaż nie będę Wam mówił, że Wam to polecam. Co się wtedy stanie? Zjaracie się, <laughs> tak naprawdę. I tyle. Może lepiej pić niż jarać. Nie wiem, ale możecie sobie zawsze spróbować i ocenić sami. Eso!